Jasne, że jesteście gotowi, widzowie. Wy byście nie byli gotowi?
By wielkie dramy zniknęły gdzieś.
O ja pierdzielę, jakie to długie!
Niech komentary rozwiąże je dramy roku.
Jakie długie!
Witam na kanale, ja jestem Dramcia, a dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem 2021 roku.
Siema Dramcia, Jeju.
Tym razem również stworzyłam swój subiektywny ranking top 10 dram polskiego YouTube'a, które przykuły moją większą uwagę.
Czy będziemy na liście?
Dajcie znać, co Wam zapadło w pamięć i co dopisalibyście do tej
Trzymam kciuki! A chociaż to nie drama polskiego YouTube'a, to drama Twitcha. Kurde, nie będziemy. Sad champ.
listy. Gimper vs Xayoo. Konflikt pomiędzy
Nie, no przepraszam, że drama Gimper vs Xayoo do top 10, taki jest niski próg wejścia. Dobra, to chyba będzie, to chyba jednak będziemy. To chyba jednak będziemy.
panami trwał już od dawna, a w październiku jeszcze bardziej się zaostrzył. Xayoo był gościem w Cage'u na Fame MMA i wtedy też wypowiedział się o Gimperze jako o manekinie.
Nie pałam sympatią do Gimpera, ale nie wiem szczerze, kto pała do niego sympatią. Nie wiem, może sponsorzy albo ludzie, którzy z nim współpracują. Osobiście, wiesz, nie widzę tam nic interesującego nawet dla trochę młodszej publiki. Gimper przeszedł taką transformację, już się stał takim mówiącym manekinem i osobiście dla mnie to jest słabe.
Dało do zrozumienia, że
Adero, no tego, drama moderatorska.
Że prywatnie też go nie lubię.
twoja niechęć do Gimpera.
Tomek nagrał film z odpowiedzią, w którym wspomniał, że wydawało mu się, że mają dobry kontakt.
Mafinku, dziękuję ci za subeczka.
Nagrywaliśmy razem odcinki i rozmawialiśmy ze sobą na planie zdjęciowym, jak to nagrywaliśmy, ten i jeszcze jeden odcinek.
Pozdrawiam bardzo cieplutko.
I zero złej krwi, totalnie luźna gadka.
Gimper powiedział, że czuje dysonans, słysząc takie
Widzowie, poważna analiza. Nie mogę. Apollo. Apollo. Co się stało dzisiaj? Apollo, co się dzisiaj stało? Chłopie, ja... Naprawdę, brak słów. Proszę wielkie brawa dla Apollo tutaj na czacie za wspieranie społeczności tak mocne. Chłop odleciał na księżyc i proszę go docenić tutaj. Proszę o wielkie brawa i zamuczenie głośne. No, nawet ty ten mailu dostałeś z tego wszystkiego. Kto by widział? Kto by widział?
wypowiedzi Xayoo. Dodatkowo skrytykował, że Marcin dowala się do małych organizacji i że uważa to za podprogowe pstryczki w jego kierunku. Na koniec dodał, że Marcin chciał współpracować z firmą AGO, ale odwrócił się od nich, kiedy zaproponowali mu za mało pieniędzy.
I 10 koła miesięcznie okazało się niewystarczające.
Niech się w tym Ago.
Na te wszystkie zarzuty Xayoo nagrał dość długą odpowiedź.
W sumie, widzowie, jeżeli chodzi o mój własny take na tę dramę po czasie, nadal uważam, że w sumie Gimper by aż nie dostał tak sromotnego wpierdzielu, nie zostałby zaorany tak liryczną chłostą, gdyby zrobił jedną rzecz. Nie bronił Ago.
Elo.
Gdyby po prostu nie bronił Ago, to myślę, że w ogóle by nic z tego nie było i rozeszłoby się to po kościach, by zrobił odpowiedź i w sumie nikt by nie opierdzielił o tą odpowiedź. Bo wszystkie jego słabe strony to było bronienie Ago.
W której powiedział m.in., że
A ja mu dziękuję ślicznie za Prima.
Spotykam się z kimś w sprawach biznesowych, bo dokładnie tym było lekko nie będzie, to próbuję się dogadać z drugim człowiekiem na płaszczyźnie biznesowej.
Góra Kup Kup, dziękuję za 3 miesiące.
Próbowaliśmy dojść do porozumienia na tym historycznym piwie. A, szczerze mówiąc, w to LMP też mam wyjebane. Próbowałem być miły, żeby pójść do tego programu i sobie zrobić wyświetlenia.
dodał też, że odnośnie zarzutów na temat odmowy przyjęcia zbyt niskiej oferty ze strony AGO, to sam zaproponował im jeszcze niższą.
Podałem śmieciową kwotę 8000 zł za bycie ambasadorem, reklamowanie ich sponsorów, ich działań na swoich streamach. Ostatecznie nikt się do mnie nie odzywał, aż sam nie zapytałem, jak wygląda sprawa.
Następnie zaproponowano mu ofertę 10 tysięcy złotych stałej pensji za reklamę, które zwyczajnie nie opłacałyby mu się przy aktualnych
Nie Apollo, a Apollo. BTW Żony będzie na High League, pewno będzie się bić z Klaudią Croft Pepelo.
Apollo! Nie no, wiadomo, z kim Zony będzie się tego bić. Będzie dobra bitka. High League ma bardzo dobry setup. W sensie, powiem tak, widzowie, nigdy w życiu nie jechałem na żadne mordobicie, na żadnym fejmie nie byłem, na żadnym High League'u nie byłem, ale na tego fejma chyba pojadę. Przepraszam, nie na fejma, na tego High League'a chyba pojadę. Chyba pojadę, bo zapowiada się naprawdę sromotnie dobre walki.
zasięgach.
Na spotkaniach padały nawet propozycje, w których powinienem odpalić streamy z ludźmi z AGO, albo streamować nawet z ich logiem, ale jeszcze bez sponsorów. Krótko mówiąc, pan prezes chciał, żebym za darmo dostał się do Ultraligi i stworzył zespół, a on wtedy może mi za to zapłacić.
Gdzie Julek? A zobaczymy, zastanowimy się.
Xayoo wspomniał też o projekcie Bilout.
Bilout to projekt czysto komercyjny,
Dobrze mówię. Ha! I co? Dudniarz, zesrałeś się.
nastawiony na napchanie kieszeni wszystkich współtworzących, jak na przykład Gimpera. Bilout wykorzystuje do pompowania statystyk nieporozumienie, jakim jest strona główna. To w 99% ludzie, których nawet nie ma przed komputerem.
A co do zarzutów o bycie manekinem, to Marcin wytłumaczył, że nie chodziło tutaj o liczbę lokowań, ale o ogólną zmianę wizerunku Tomka, który stał się bardziej grzeczny i family friendly.
Siema, Przemuś, witam, witam, witam.
Tomek odpowiedział mu na te zarzuty, mówiąc, że
Taki miałem zbudowany wizerunek, że Gimper to ten, który bluzga i jebie ludzi, to nawet jak już tego nie robiłem, to i tak deala sobie mogłem co najwyżej polizać przez papierek.
dodatkowo uznał, że Xayoo zazdrości innym deali oraz że szkoda, że o tej całej niechęci do niego Marcin nie powiedział mu tego wszystkiego w twarz. Ralph Ferre versus tatuażyści. Ralph Ferre jest tatuażystą i
Dziewiąte miejsce to jest dobre miejsce na tą dramę. To jest całkiem niezłe miejsce Ralph Ferry jako osoba. No, to jest całkiem niezłe miejsce.
influencerem kojarzonym z dość kontrowersyjnymi akcjami.
Apollo, ty chcesz tutaj się wkupić w tego, w łaski jakieś już. 10 kolejnych. Nie mogę, dziękuję bardzo ślicznie.
I będę modlił się codziennie do szatana.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ale ile nowych subów?
Narysuję pentagram na ścianie i postawię twoją twarz w środku, bo nie chcę łamać prawa i nie złamię prawa, ale będę się modlił do szatana, żebyś
Osób, które wcześniej nie miały. Mało odnowień jest, o kurde. Ty, wszyscy mają nowego suba. Nie, tylko Easy już miał wcześniej.
Cierpiał długo, bo cię nienawidzę.
No i w tym roku nie było inaczej. W kwietniu przypomniał o sobie, nagrywając wraz z Queen of the Black Fuck Marry Kill
Dobra, widzowie, chcę... Tak szczere pytanie. Szczere pytanie, z całym szacunkiem dla dramci. Czy chce nam się oglądać 40 minut omówienia każdej z dramy, którą pamiętamy, którą komentowaliśmy i którą patrzyliśmy już? Czy chcemy po prostu poskipować do miejsca? Do każdego miejsca, żeby zobaczyć każde miejsce, jak zostało ponumerowane. Skip!
Żeby poskipować szybciutko i żeby polecieć z kolejnym tematem? Bo nie ma też co siedzieć i oglądać 40 minut, widzowie, bo zarówno mój czas, jak i wasz czas troszeczkę marnuje, chyba że będzie jakaś ciekawa drama.
W którym komentowali różnych twórców.
Ralph 9. miejsce.
Też Ralph stwierdził, inne. Jak się okazało, Ralph dał współpracy
No z tym Ralphem to długa.
ostatnio
Naturze, nie? Za tatuaż.
Wszystko widzieliśmy. O!
Discorolka versus Prostracja i TikTokerzy. Pod koniec marca na TikToku zrobiło się głośniej o Łukaszu Groszczyńskim, TikTokerze znanym pod pseudonimem Discorolka, który prześwietlał, gdzie
Siema Bogdanek. Góra Kubku, dziękuję ci za gifta. A są jakieś rzeczy, których nie widzieliśmy?
Tak, te 200.
Więcej.
sobie, w której śpiewa o tym, że ludzie najpierw prowokują dramy, potem liżą swoje rany.
Widzieliśmy. Tego nie widzieliśmy. Co?
Dalej nie pamiętam, ale ogólnie no bardzo dobry tekst.
<laughs> 7. miejsce.
Marcin Mazur versus internet. Drama z Marcinem Mazurem była bardzo ciekawa pod tym względem, jak ona ewoluowała
Drama z Marcinem Mazurem była jednym z większych dymów w tym roku. Marcin Mazur, jednym z większych dymów w tym roku. To tylko mówi o tym całym roku i przebiegu tego roku.
w czasie. Ale zacznijmy od początku. W maju zrobiło się głośno o Natsu, ponieważ do internetu wyciekły jej nagrania z przeszłości, kiedy pracowała na kamerkach. Temat był komentowany przez różne osoby, w tym wspomnianego Marcina Mazura, który dodał film pod tytułem Oglądamy gołą Natsu?
Z Mazurem zostawić? Możemy zostawić Mazurka.
Ogólnie no to Marcin w tym materiale podpytuje dzieci, co o tym wszystkim sądzą,
Oglądamy? Czy nie? Oglądamy?
No i jak wy na to patrzycie? A oglądacie ją? Ale te ostrzejsze materiały też są w linkach?
O Natsu cały czas.
a także przeprowadza bardzo niezręczną rozmowę ze swoim synem.
Podobno edukacja jest teraz na wczesnym etapie. Chciałbym jako ojciec porozmawiać na ten temat.
Nie będzie ze mną gadał na taki temat.
Nie będziemy rozmawiać na takie tematy? Jak to nie będziesz ze mną oglądać? No tutaj gołe babki i tak dalej, nie?
Nie.
Ja się wychowywałem na książkach.
Na koniec, w sumie nie znając sytuacji od wewnątrz, stwierdził, że Natsu się zdecydowała na taką pracę, bo to jest łatwy i szybki zarobek
Tylko czy ktoś chciałby mieć taką żonę?
oraz że
Moim zdaniem powinna nagrać filmik, w którym powie o tym, żeby właśnie czegoś takiego nie robić.
Czemu takie duże? Zmniejsz się. O.
film Mazura został skomentowany przez Prostrację, która skrytykowała tytuł, miniaturkę i oczywiście samą treść.
Zmniejszyłem.
Julka wypunktowała, że jej zdaniem Marcin nie powinien o to wszystko podpytywać przy włączonej kamerze, bo nie dość, że sytuacja jest krępująca, to fakt, że wyląduje to na kanale, może budzić jeszcze większy dyskomfort.
Powiększ się. O.
Dodała też, że
Dawaj na full.
Jestem wielką zwolenniczką edukacji seksualnej, ale to, co pan robi, nią nie jest.
Zasłoń Marcina Mazura. Za każdym razem jak Mazur jest na fulla, ta?
Mówiąc o gołych babkach, mam wrażenie, że wręcz wyśmiewa pan potrzebę edukowania młodych ludzi w tym zakresie.
Czekam, czekam, czekam aż będzie, czekam aż będzie, czekam aż będzie.
ogólnie no to Julka nie zgodziła się z Marcinem na temat tego, dlaczego ktoś podejmuje taką pracę.
Ludzie mają prawo podejmować swoje decyzje życiowe za siebie i dopóki nie krzywdzi to nikogo, pchać tory swojego życia w jakąkolwiek tylko stronę zechcą.
Prostracja się Julka nazywa?
Film Julki został skomentowany na live'ie przez Mandzia, A także przez samego Mazura, który odpowiedział, nagrywając film Feministki bronią Natsu.
O, to ja.
Hej miśki!
No cześć, misiaczku, cześć!
On nie rozumie, że jeżeli ktoś nie szejmuje Natsu za to, co zrobiła, to nie oznacza to, że wiadomością do wszystkich jest: siema wszystkie dziewczyny, po co idziecie pracować i normalnie żyć?
<laughs> Jak przestępcę! Jak przestępcę! <laughs> Pasek na oczy wrzucony.
Idźcie po prostu sobie na kamerki.
W skrócie Marcin próbował podważyć zdanie Julki, podpytując obcych ludzi na temat tego, co sądzą o pracy na kamerkach. I o dziwo dla Marcina nie przyznali mu oni racji.
Ja bym nie oceniał ogólnie, bo to różne sytuacje się w życiu dzieją.
No, okej.
Marcin skomentował także live Mandzia, na którym ten oglądał film Prostracji, a w międzyczasie o Mazurze nagrał Zebo. Jeśli zaczynacie się gubić, to spokojnie, dopiero zaczynamy. Mandzio skrytykował film Mazura, w którym ten krytykuje Mandzia oglądającego Mazura.
Dzisiaj chyba Czarek nie, chyba dzisiaj Czarek nie, ale jutro chyba tak.
I co, oglądam Mandzia, który oczywiście nagrał film, napisałem mu.
To nie jest nagrany film, to jest film na żywo.
Kolejna osoba, której proponuję, porozmawiajmy. Po prostu porozmawiajmy na ten.
Nie jestem zainteresowany rozmową. Komentuję twój materiał, nie jestem zainteresowany rozmową.
A poza tym do dramy dołączył Zebo, więc Marcin również mu odpowiedział.
Powiedziałem sobie, że to będzie koniec, ostatni film i spróbuję zrobić film, który będzie taki w stylu młodzieżowym.
Mazur pokazał na tym filmie, że przygotowuje jakieś brudy na Mandzia.
Miałem podejść delikatnie do tego. Nexe
Ale byłem wtedy wkurwiony? Nie. Po prostu na stojąco nagrywałem materiał, a jak się nagrywa materiał na stojąco, ma się całkowicie inną energię. A poza tym też miałem świadomość, że zaraz wbija cała ekipa, zatem wiecie.
oraz mój syn powiedzieli, żebym nie wrzucał tych materiałów.
Dużo energii było.
Ja je odrzuciłem. Będziesz chciał w ten sposób działać, to ja pokażę jeszcze więcej, a mam więcej. Na ciebie?
Zebo
No ale ten koleś jest debilem totalnym. <laughs> Ale ten koleś naprawdę mnie to rozwala do dzisiaj, że on myślał, że ma na mnie jakiekolwiek haki. Uuu.
odpowiedział na ten film, komentując jego argumenty chociażby o rzekomej zmowie youtuberów.
Nikt jeszcze nigdy nie nagrał takiego materiału na niego.
Młody, dziękuję bardzo ślicznie za 10 giftów. Ale uważaj, młody, bo tutaj siedzi użytkownik, który może poczuć się zagrożony przez twoją obecność tutaj.
Dlaczego nikt nie nagrał? <laughs> Bo wszyscy ci więksi są w jednej komitywie.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo ślicznie, młody.
Wcale nie tak, że Konop się potknął i od razu każdy się na niego rzucił.
Ma haki przysłał haczyka, ruski haczek jest od niego.
Wiadomo, póki każdy robi dobrą robotę i nie ma czego się czepić, każdy jest ze sobą okej.
Nikola. 5 złotych.
Mandzio wypowiedział się na temat wspomnianych
Dziękuję ślicznie, Nicole, za piąteczkę i za informację.
W ogóle Prostacja już kiedyś miała kanał, na którym podkładała głos pod małe figurki zwierząt, hehe, kanał The Pudding LPS.
brudów.
Przekroczyłeś, kurwa, granicę I ja już mam nazbierane na ciebie teczki i cały czas je zbieram.
O całej sytuacji wypowiedziała się też dziewczyna Łukasza, mówiąc o sytuacji, gdy była w takim stanie, że zostawiła mu list pożegnalny.
Dorosły facet, który jest o ile starszy od nas, że będzie szejmował jego za to, że mi życie się posypało w jakiś sposób i wciąga w to Mandzia, który próbował mnie znaleźć, próbował mnie pomóc.
<laughs> Marcon, co nie?
W międzyczasie Mazur
Odpowiedz po czasie, czy serio miałeś teczki? Ta. Oczywiście, że tak, Przemek. Przygotowane były. Ja mam dużo teczek. Na dużo osób. <laughs> Ale to znaczy nie dużo teczek na dużo osób, bo to źle brzmi. Bardziej na zasadzie, jeżeli ktoś mi szkodzi w internecie, to zazwyczaj taka osoba ma bardzo dużo za uszami sama. I to się trzyma. Teczki czy foldery? Foldery.
dodał kolejny, ponadgodzinny film o Julce. Stwierdził tam m.in., że Julka nastawia widzów przeciwko niemu,
Gdybym ja na samym początku nazwał cię krową, no bo w sumie możesz być podobna i idealnie byś
Na was też czat mam, ta. Na wszyscy, na kogoś z czatu, tylko na Przemka.
pasowała do kampanii Milki. Już nie wspomnę o tym, że sama się tak nazwałaś. Nic nie wymyślam.
że on i tak na prośbę syna zmienił miniaturkę na łagodniejszą, a także stwierdził, że prostracja manipuluje w swoim materiale.
W swoim opisie kanału pisze pan, że jego filmy śmiało mogą oglądać dzieci i młodzież.
Jezu, ale to jak to ktoś wpłacił
Dziękuję ślicznie, twój pieprz, pozdrawiam.
Teraz zobacz, jak zostałeś zmanipulowany.
Twój podkreślenie pieprz.
Wycięta została część zdania.
<laughs> Tak, dokładnie, Przemek.
5 złotych. Klap czy coś.
Moje filmy śmiało mogą oglądać dzieci i młodzież. Nie ma kropki. Jest przecinek. Bo, ponieważ, dlatego nie ma w nich żadnych wulgaryzmów, alkoholu i papierosów.
Julka odpowiedziała
Są tylko narkotyki i tylko te twarde.
na ten film, punktując m.in. to, że nie zrozumiał żartu, że w miniaturce zmienił jedynie to, że zamazał na niej syna, a sama miniaturka zgodnie z regulaminem nie jest odpowiednia dla wszystkich odbiorców. A na zarzuty o manipulację odpowiedziała tak.
Panie Marcinie, specjalnie wstawiłam screena całego pana opisu kanału, bo nic nie chciałam wyciągać z kontekstu.
Próbowała mu też wytłumaczyć, że nie musi z nim rozmawiać prywatnie, kiedy dyskusja jest publiczna. Następnego dnia Mazur dodał film pod tytułem Koniec dramy / vlog hashtag 1439. Jesus, dużo tych vlogów. W którym stwierdził, że ludzie nie widzą jego argumentów i mają klapki na oczach. A i ponownie pokazał fragmenty filmu Julki, które miały wskazywać na manipulację.
Wystarczyło rzetelnie podejść do tematu i cofnąć się o
Jak dobrze, że obiektywną osobą, która ocenia, czy Julka ma rację, czy nie, jest <laughs> jego 12-letni syn, co nie? Tylko że <laughs> prawda jest taka, że ten 12-letni syn pewnie widzi tutaj błędy logiczne swojego ojca i takie: Jezu, kiedy wiesz, że twój stary pierdzieli głupoty, ale nie wiesz, jak mu to powiedzieć. Z jednej strony byś mu powiedział, żeby już zamknął mordę, ale z drugiej strony obiecał, że pójdziecie do Maka po szkole. A jest burger Drwala. Lubię Drwala.
Jednego vloga, w którym ja mówię. Cofnąć się o jednego vloga, w którym ja mówię.
No, a nie o 1000 vlogów.
Ale to nie jest ten vlog, o którym ja mówię.
Co do dramy, to stwierdził, że nie będzie się już kłócił, bo inni twórcy i tak go nie przekonają do swoich racji, a on ich do swoich. Marcin dodał, że zainteresował się tematem simpów, a następnie zaczął obrażać Kamila, chłopaka Julki.
Simp? Jak to powiedzieć, żeby też ewentualnie nie obrazić. Można wejść sobie i zobaczyć Kamila, czyli <laughs> czyli chłopaka, to naprawdę, to nie było specjalnie, czyli chłopaka prostracji. Jak to powiedzieć, żeby też ewentualnie nie obrazić.
Kamila, czyli
Na koniec dodam, że ta cała drama zakończyła się konfliktem z Nitro. Sergiusz skomentował go na transmisji,
Ucz się. No chyba, że są rodzice, którzy mówią, rozbierz się.
Ty wyglądasz na takiego.
a w odpowiedzi Mazur napisał mu komentarz.
Co ty mi, Janek, wysyłasz?
Marcin Mazur, myślisz, że powiesz mi prosto w oczy, że jestem śmieciem? Pamiętam i czekam.
Po nim Mazur dostał shadowbana i podobno pisał z innego konta.
I powiem ci szczerze, że nie pamiętam, żebym nazwał cię śmieciem, ale jeśli ty pamiętasz, to git, bo jest duże prawdopodobieństwo, że tak powiedziałem, bo tak uważam.
A.
Sergiusz stwierdził, że <laughs> Marcin jest żałosny, że chętnie da mu z liścia i że zaprasza do Wrocławia.
Zgasiłbym cię liściem, no.
Jak się domyślacie,
To jest trochę beka w sobie, że go zaprosił do Wrocławia, powiedział, że go zgasi liściem, a Mazur już przecież poleciał zatankować swoje auto, żeby pojechać.
Mazur nagrał o nim film i wykazał chęć spotkania. Co ciekawe, Marcin postawił warunki takiego spotkania, m.in. brak kamer, jedną osobę towarzyszącą i przedwczesną wpłatę na jego konto, żeby w razie gdyby Nitro stchórzył, to Marcin nie był stratny.
Więc słuchaj, kozaku, masz podany numer konta.
Ale poważny.
Wysyłasz do 20 lipca pieniądze na ten numer konta. Wpłacasz mi 1000 zł, z czego 300 zł jest na paliwo, a 700 zł jest taka zaliczka, żebyś nie zrobił takiego numeru jak przy ustawce
Mi się podoba, że Dramci nawet się nie chciało szukać tego materiału na kanale Mazura, tylko po prostu wzięła z kanału Rewo, bo było dużo prościej, nie musiała wchodzić na kanał Mazura i mu nabić wyświetlenia. Tylko po prostu dała wyświetlenie Rewo zamiast Mazurowi. Bardzo to chwalę, Dramciu. Dobry, dobry, <laughs> wiesz, dobra decyzja.
Stanowski, Najman.
Najciekawszą propozycją Mazura jednak było to, że zaproponował, aby Nitro przelał mu 10 tysięcy złotych, to wtedy zapomni o sprawie, no przynajmniej do końca roku.
Jeżeli chcesz się wycofać z tego, co powiedziałeś, nie musisz mnie przepraszać. Masz przesłać mi 10 tysięcy złotych do 20 lipca.
A jak nie wpłaci, to jest tchórzem.
Mazur do dzisiaj czeka.
Jeżeli nie przelejesz mi pieniędzy,
To znaczy, że jesteś tchórzem.
Drama zakończyła się tak, że Nitro stwierdził, że Mazur jest atencjuszem, a do przelania pieniędzy czy spotkania w ogóle nie doszło.
6.
Maja Staśko versus internet.
O Mai Staśko było w tym roku bardzo głośno, działo się wiele różnych sytuacji. A kim jest Maja? Jest to aktywistka działająca na rzecz praw kobiet, publicystka, a także od niedawna youtuberka.
O Jezu!
Chociaż z tym ostatnim to nie do końca się sama utożsamia. Głośniej o Mai zrobiło się pod koniec sierpnia zeszłego roku, kiedy skrytykowała Annę Lewandowską za film promujący.
Okej, od czego się zaczęła Maja Staśko? Bo w sumie każdy pamięta, co się później działo z Mają Staśką, ale na samym początku nie wiem, od czego się zaczęło i z chęcią to zobaczę. Czekaj, czekaj, czekaj. Chcę zobaczyć ten w ogóle wpis.
Głośniej o Mai zrobiło się pod koniec sierpnia zeszłego roku, kiedy
Filmik Anna Lewandowska, w którym przebiera się za grubą kobietę, jest wyrazem totalnego braku empatii. Żarty z grubych osób są tak samo śmieszne jak żarty z... Grube osoby to ludzie, nie obiekt żartów czy inwektywa, ale Lewandowska nazywa swój filmik body positive. To jest przeciwieństwo ciało pozytywności. Super szczupła laska, która ustawi dosłownie na wszystko, każdy zabieg upiększający jej usługę i która ma mnóstwo czasu, by ćwiczyć, w stroju grubej osoby wywija śmiesznie do kamery. Naprawdę boki zrywać. Lewandowska nie widzi swoich przywilejów, jako szczupła, bogata osoba nie musiała się zmagać z... Kocham Maję Staśko. Usposobienie osoby, która walczy o rzeczy, które jej nie dotyczą, żeby zwrócili ludzie na nią uwagę. Cudowne to jest. Wczorajszego nagrania Very Body Positive. Za chuda, za duża, jak teraz wam się podoba. Ja powiem tak. To, że Maja Staśko się tak rzuci, że Maja się Staśko tak rzuciła na nią, to jest przesada. Ale też nie rozumiem Lewandowskiej, co to... Jaki jest cel tego? Jaki jest cel tego? To też nie rozumiem w sumie. Mandzio, jak się czujesz jako biały, heteroseksualny mężczyzna? Bardzo uprzywilejowany w swoim życiu. Ale ja jestem patelnia seksualna i mnie obraziłeś, Lewus, i obawiam się, że teraz muszę ciebie skancelować na Twitterze. Jest mi bardzo przykro, że tak bardzo mnie nie znasz tutaj jako streamera i szerzysz tutaj fałszywe fakty. Zatem Lewus over party.
Lewandowską za film promujący ciało pozytywność. W odpowiedzi pracownicy Ani zaczęli grozić Mai sądem, a kiedy sprawa stała się publiczna, to Ania wycofała się z groźby pozwu i przeprosiła wszystkie osoby, które poczuły się urażone.
Dobrze, dobrze, Deresi, na minutę go.
Jedną z osób, która głośno wypowiadała się na jej temat, był Krzysztof Stanowski z kanału sportowego.
Może lama, możliwe.
Dodatkowo Maja, chcąc stanąć w obronie, jej zdaniem, słabszych,
W sumie nie możemy zrobić Lewus is over party, bo wtedy ludzie uznają, że w ogóle się zaczął. I wtedy zaczną się nim interesować. Odwołuję Lewus is over party. Na początku niechaj Lewus się pojawi i się zacznie jakkolwiek i dopiero wtedy będzie można go zanulować.
zaczęła działać na YouTubie, gdzie chociażby przeprowadziła wywiad z Queen of the Black. Ich wywiad nie tylko nie spotkał się z dobrym odbiorem, ale wręcz został uznany za taki, który zaszkodził Julce. Udział w konflikcie z Mają miał też Nitro, którego wpisy na Twitterze dość aktywnie komentowała. Doszło nawet do rozmowy na live'ie, która trwała ponad 4 godziny.
Masz coś złego do napisania albo coś skrajnie nieodpowiedzialnego, to po prostu możesz nie robić tego.
W październiku ponownie zrobiło się
Dobra, już tutaj nic nie było ciekawego z tą Mają Staśko. Całą resztę wiemy. 5. Mata kontra kto? Mata kontra polski rząd. Nie chcę oglądać na jej temat. O.
Zostało to wytknięte przez wiele osób, w tym chłopaków z W ogóle Poland. Wersow nie oznaczyła Cindy i stwierdziła, że to wszystko pod odcinek, w którym odwzorowuje
Wersow to jest skip. Nic nowego nie było. I co później będzie w ogóle Poland versus Wardęga? A nie, w ogóle Poland versus Wardęga jest od razu. W ogóle Poland versus Wardęga miejsce trzecie. Dominik Boss versus TVP, drugie miejsce, okej. Dobra, kto ma pierwsze miejsce? W takim razie, kto ma pierwsze miejsce? Bo jeżeli A więc versus TVP to jest miejsce drugie, kto ma pierwsze miejsce? No chyba nie Instagram i tego. Influencerzy i skamy pierwsze miejsce! Nie zgadzam się. Nie zgadzam się. Nie zgadzam się. To jest chyba miejsce dodatkowe. To jest chyba miejsce dodatkowe. Proszę, niechaj jakieś ostre pierwsze miejsce. Ostre pierwsze miejsce. Wersow. Drama Wersow pierwsze miejsce. Czyżby?
do złudzenia przypominają te z Kauflandu. Wydaje mi się więc, że ten temat będzie do nas wracał jak bumerang. Wardęga versus Wersow.
Dobra, to się zgodzę. To chyba była największa drama, co nie? To była największa drama. Dobra, spoko ranking. Ale zgadzam się, to była największa drama. Miło się, że dowiedzieliśmy się, jak się zaczęła Maja Staśko.